Dzień dobry. 17 sierpnia 2025 roku. Silesia Arena w Szymanowie i pierwsza kolejka nowego sezonu 2025-26 dziewiątej grupy wrocławskiej B-klasy. Silesia w poprzednim sezonie na czwartym miejscu w B-klasie. Goście, czyli drużyna Wratislavii Wrocław, a konkretnie drugiego zespołu, w zeszłym sezonie grali na boiskach A-klasy. Niestety był to pobyt w wyższej lidze, który trwał przez rok i w tej chwili po roku gry w A-klasie zawodnicy Wratislavii wracają na boiska B-klasowe. W jakich nastrojach i w jakich składach oba zespoły przystąpią do pierwszej kolejki nowego sezonu w połowie sierpnia 2025 roku, za chwilę się dowiemy. Na początek zobaczmy, w jaki sposób do gry swoich zawodników ustawił trener Marek Jasiński. Silesia wystąpi w następującym składzie: w bramce Mateusz Pawlik, dalej Kamil Kurowski, kapitan Dominik Reiter, Grzegorz Bieniek i Michał Jaworowski. Pomocy Rafał Długosz, Alan Pelczarski i Lucjan Rawiak, a w ataku Dorian Kowalski, Wojciech Ziętek i Tomasz Ziętek. Jak mówiliśmy, trenerem zespołu z Szymanowa jest Marek Jasiński, a w rezerwie ma do dyspozycji następujących zawodników: Przemysław Jańczak, Michał Osowski, Mateusz Prorok i Dominik Osowski. Dwa sezony temu oba zespoły zagrały ze sobą, kiedy to Wratislavia awansowała do A-klasy. Dwa razy górą była właśnie drużyna Wratislavii. W pierwszym meczu na Dębowskiego we Wrocławiu było 7-4, a w rewanżu na Silesia Arenie goście z Wrocławia wygrali 2-0. Początek sezonu, naprawdę niewiele możemy powiedzieć o tym, w jakiej dyspozycji będą ten sezon rozpoczynały oba zespoły. To wszystko już za chwilę się wyjaśni. Pierwszy gwizdek, godzina 11. Zaczynamy!